Henryk Walezy, nasz pierwszy elekcyjny, ale jakże nieudany król. Monet po sobie Polsce wybitych nie zostawił, gdyż szybko uciekł do Francji, ale za to bił, będąc we Francji, bił monety francuskie, ale z odniesieniem do swojego tytułu króla Polski. Właśnie tutaj w otoku widoczne Pol Rex. Niniejsza moneta jest to bardzo ładny frank tego króla, czyli duży, wysoki nominał srebrnych monet z rocznika 1570 ze znakiem mennicy F pod popiersiem. Bardzo atrakcyjny egzemplarz, zważywszy, że nie ma jak włożyć polskiej monety do zbioru typologicznego. Właśnie często zastępowane są francuskimi monetami, a tutaj bardzo ładny frank z popiersiem króla nadaje się do tego idealnie.